A więc cześć, jestem Baarti, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawiam wam plugin na upgrade setów, co jest chyba zrobione jak na rap kropka p l z tymi wszystkimi zniżkami, procentami i tak dalej. No to tak, przejdziemy sobie, jakie pluginy użyłem. Użyłem tutaj Gold e, ulepszenia, czyli tutaj nasz plugin i tutaj jakieś pluginy od ekonomii. Dobra. E, oczywiście plugin na ulepszenie napisał Maniek, pobierzecie go w, na naszym Discordzie. Link macie w opisie. Slash, slash ulepszenie i macie tutaj tak. Na samej górze jak ulepszyć swój przedmiot. Ogólnie wszystko możecie zmienić w konfigu, w wiadomościach, w G U I, wszystko tak naprawdę możecie zmienić, więc na luzie. Więc tak, mamy tutaj taki poradnik, tutaj mamy zamknij i tutaj, tutaj rzeczy. Weźmy sobie na przykład banie, następne kolejne nam się G U I otwiera. O, tutaj możemy sprawdzić, co dostaniemy. Prawym przyciskiem, prawym przyciskiem myszy zobaczymy, co tutaj mamy, a lewym przyciskiem możemy zakupić. Tylko to zakupienie wygląda tak, że za cztery pięćdziesiąt mamy dwadzieścia pięć procent na to, że dostaniemy to. Na pięćdziesiąt procent sześć przecinek siedemdziesiąt pięć euro, zaraz co to tam jest. No i sto procent mamy za dziewięć złotych. I nie mam pieniędzy, więc sobie doładuję eko. O. Czy mi się zbudowało? Może to jest stara wersja? Zaraz, a jeszcze dodawanie tych itemków to jest w G U I. O, jak widać, zakupiło mi się. Ja sobie zobaczę, jakie są komendy. Tutaj mamy takie dwie komendy, ulepszenia, admin ulepszenia. W admin ulepszeniu mamy, żeby coś dodać, listę, reload oraz remove. Się usunęło. I tutaj mamy ulepszenia i tylko tyle. Jak widać, plugin działa, wszystko mamy tutaj na ulepszenia. Jak powiedziałem, że itemy dodajemy w G U I. Jak widać, wszystko pięknie działa. Tutaj zniżki. O, sobie. O, to zadoładujemy pieniądze. Wtedy sobie pokażę wam, to działa. Doładowałem sobie, czy jeszcze nie doładowałem. Doładowałem. Też ulepszenia. Zobaczmy sobie tam. Na przykład pięćdziesiąt procent. Przegramy. To sobie wspomnę, tak? Jeszcze raz. Przegrałeś pięćdziesiąt procent. O kurde. Przegrałeś? I za trzecim razem mi się udało. No dobrze, za trzecim razem. Mi się wydaje, ulepszenia sto procent. Dostaliśmy skórzaną. Więc jak widać, plugin działa. Plugin pobierzecie na naszym Discordzie. Myślę, że to tyle mam. Jeszcze ulepszenia dodajmy w G U I. Mamy tutaj admin ulepszenia. Ty. Aha, dobra, tak to działa.
Więc to tyle. E, Oczywiście, jeśli będziecie mieli jakiś problem z pluginem czy coś, to możecie pisać na ticketach, bo jednak troszeczkę jest to bardziej zaawansowany plugin i mogą zdarzyć się błędy, czego nie wykluczamy, więc piszcie na ticketach, my to oczywiście staramy się jak najszybciej to zawsze załatwić. I plugin poleżycie na Discordzie, więc tyle, pa pa.